Dzień dobry, dzień dobry. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści. Zaczynam o dziesiątej. Także no nie ma już za bardzo na co czekać. Mamy paskudny jesienny dzień. Zaczynamy. I dotarłem na grupę. Z grupy spacerkiem w peron, bo muszę wziąć pociąg z peronu. Ale potem kończę na grupie, więc, więc zostawiłem auto na grupie, a nie na parkingu gdzieś przy peronach. I tak to właśnie wygląda. Mamy godzinę dziesiątą, zaczynam pracę, biorę pociąg od Bohumina. No i jest pojazd na dziś, dwadzieścia jeden W E A, czyli też L F dwa, tylko że krótszy, trzyczłonowy. E, serwis teraz go ogarnia, bo tam parę rzeczy nie działa tak jak powinno, między innymi wycieraczka, a pogoda jest taka sa. Także czekam, aż go zrobią i jedziemy dalej. No i dobra, pojazd jest doprowadzony do porządku. Tam wymienili wycieraczkę, zamontowali i tak dalej. Eee, także wyjeżdżamy, wyciągamy się w peron eee, i jedziemy, jedziemy na Tychy lodowisko i tam wam powiem co dalej.
I jedenasta pięćdziesiąt pięć, Tychy lodowisko, dwunasta trzydzieści, trzynaście, dwunasta trzynaście wracam do Katowic. Później mam chwilę manewrów, jadę pasażerem do Bielska-Białej, z Bielska-Białej biorę pociąg do Zwardonia, jadę do Zwardonia i wracam jako pasażer już tylko. Także całkiem fajna, całkiem spokojna służba, jeżeli oczywiście nic się nie zmieni. No i tak jak mówiłem, przyjechałem do Katowic, idę na grupę na manewry. A tam niewiele zrobię, bo trochę ponad godzinę tylko. Ale, no ale tak mam w planie, więc tak robię. I, i później z powrotem w peron, pasażerem do Bielska. I z Bielska czynnie do Zwardonia. I stamtąd wracam jako pasażer, jeżeli się nic nie zmieni. Pogoda się fatalna zrobiła, deszcz leje, deszcz leje, taka mrzawka. Nienawidzę takiej pogody, bo zaraz katar się robi. Nieprzyjemnie się łazi. No ale trzeba to przetrwać. Także idę, zobaczymy, co tam się dzieje na grupie. I później jeździmy znowu. No i już jestem w Bielsku, podmieniliśmy się z maszynistą i jedziemy. Jadę ja dalej w stronę Zwardonia. Warunki pogodowe są fatalne. Jest taka mrzawka, mokro. Pociąg się ślizga.
No i jestem w Zwardoniu. W Zwardoniu jestem, przyjechałem sobie, deszcz pada cały czas tak jak i padał. No cóż, zaraz podjedziemy, odfekalnimy skład. Będzie też czyszczony, jest sprzątany. I co? I prawdopodobnie zostaniemy odstawieni na żeberko i tam sobie będzie stał, aż ktoś po niego przyjedzie, a ja wrócę zupełnie inną jednostką. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak będzie. E, tak, pojazd jest nadal odfekalniany, na... czekamy. Wcześniej czekaliśmy, aż Icek z, ze Słowacji przyjedzie, później odjedzie i tak dalej, i tak dalej. A mi zostało dziesięć minut na mojego pasażera. Więc albo go przytrzymają i prawdopodobnie skończy się opóźnieniem, jak to tak dalej pójdzie, albo będę musiał wrócić późniejszym pasażerem, co się skończy moimi nadgodzinami. Obie opcje są złe. No ja już bym chciał być w domu dzisiaj. Także no mam nadzieję, że się wyrobią i to wszystko skończymy. Dobra, pojazd jest gotowy do odstawienia. Zjeżdżamy w takim razie na żeberko w Zwardoniu. No i miejmy nadzieję, że zdążę. siedem minut zostało, więc powinienem zdążyć. Tyle, że zmoknę. Znaczy no nie zmoknę, mam parasol, ale no pogoda fatalna, fatalna. Dobra, pojazd zostawiamy w parkingu. Kluczyk wyciągamy. Ktoś, kto na niego przyjdzie, będzie sobie na nim tam później czuwał. A pojazd w parkingu jest bezpiecznie zostawiony. No i zdążyłem chwilę przed odjazdem na ten mój pociąg, którym wracam pasażerem. Że czekam na odjazd już tylko i wracam sobie do domku. Eee, tak, także teraz czas jest na herbatkę, na kanapeczkę, na jakieś tam takie tam przyjemności, drobne uzupełnienie dokumentacji pracowniczej, bo muszę, dzisiaj jest ostatni dzień miesiąca, więc muszę oddać papiery do biura, żeby mogli mi rozliczyć wypłatę, policzyć, ile godzin przepracowałem, ile mi się pieniędzy należy. Mam nadzieję, że dobrze policzą i, i będzie pieniędzy dużo. Chociaż ten miesiąc był taki se. No ale dobra, dobra, to jest nieistotne. Także wracam do Katowic pasażerem.
Uzupełniam papiery zaległe. No i, i tyle, i tyle. Będziemy się widzieć w Katowicach. No i Katowice. Znowu cały czas z tego nieba siąpi. E, muszę iść spacerem na grupę. Do biura oddać kartę pracy za ten miesiąc. E, no i to będzie koniec. Koniec na dziś, koniec września, koniec miesiąca. E, no. No jutro, jutro znowu do pracy, także to nie jest tak, że się miesiąc kończy i się wszystko kończy. Niestety, ale nie. No i jesteśmy z powrotem w samochodzie. Cóż, miesiąc zakończony, więc jutro zaczynamy kolejny miesiąc nowych przygód, nowych wyzwań kolejowych. No i mam nadzieję, że będzie przynajmniej tak samo dobry jak wrzesień, ten październik. Chociaż no jesień idzie, więc znaczy już jest jesień, fa- fatalna pogoda, fatalne warunki, więc będzie coraz gorzej na torach, aż spadnie śnieg. Wtedy też nie będzie ciekawie, ale lepiej niż na jesieni. Także no miejmy nadzieję, że październik będzie dla nas łaskawy i jakoś się przejeździ bez zbędnych przygód. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku.